Stare Mercedesy były bardzo ekologiczne, zapewniały szybką biodegradację. A czy taki będzie dzisiejszy Merol? Poznajcie Mercedesa C-klasę W204. Walnijcie suba, a progów wam nie schrupie ruda. W204 został zaprezentowany w 2007 roku i klepali go do 2014. Pracę nad nim rozpoczęli już w 2003 lub 2004. Przeprowadzali na nim bardzo rozbudowane symulacje, jakaś pewnie Assetto Corsa. Sprawdzali słabe punkty samochodu, zanim jeszcze powstał prototyp. Wirtualne Mercedesy przejechały miliony kilometrów i podobno wyniki testów ważą około 2 terabajtów danych. A to tylko po to, żeby nie zaczął gnić na taśmie produkcyjnej. Dostępny jest w trzech rodzajach nadwozia. Ładnym sedanie, kombi, które wygląda, jakby miał was zawieźć do ostatniej destynacji, i sportowe coupé. W 2011, patrząc na rok modelu, zaszedł lifting i zaprezentowano coupé. Oczywiście już wcześniej zachodziły drobne zmiany. Wychodził w trzech wersjach stylistycznych. Classic, klasycznie bieda, Elegance, przód w starszym klasycznym stylu, z tym wystającym znaczkiem Benza, którego tak bardzo lubią wyrywać sepki, oraz wersja Avantgarde, z nowym stylowym przodem, wielką gwiazdą, bo bez gwiazdy nie ma jazdy, lekko obniżone i utwardzone zawieszenie. Na jego wyposażenie raczej nie macie co narzekać, dużo pierdół w nim znajdziecie. W teście Euro NCAP dostał 5 gwiazdek, a w amerykańskim Good. Jedynie w kategorii Small Overlaps Front dostał Poor, jednak w grudniu 2012 został lekko przekonstruowany i wynik zmienił się na Marginal. Gamma silnikowa jest niezwykle bogata. Znajdzie się coś dla fanów turbin, kompresorów, V-ek, diesli. Problematyczne może być czasem szybkie określenie, co właściwie jest pod maską. Podstawowe mamy C180 kompresor. Jest to rzeczywiście 1.8 z doładowaniem mechanicznym i był montowany do 2008. Później zastąpiło go 1.6, tak samo doładowane, pod nazwą C180 kompresor.
Blue efficiency.
W 2010 został zastąpiony ponownie przez 1.8, ale tym razem z turbo i wtryskiem bezpośrednim, znany jako C180 CGI. 2012 przyniosło ponownie C180, jednak znów jest to 1.6, również z turbinką. Dodali za to zmienne fazy rozrządu. Wszystkie te silniki mają 156 koni. Różni je ilość momentu obrotowego. Kompresory miały 230 N, a turbo 250. Minimalnie łatwiej wypada to w przypadku C200. Jest to również 1.8, jednak ze zmienionym programem na 184 kunie. Do 2010 był użyty kompresor i miał 250 Nm. Później do końca produkcji zamontowano turbinkę i miała 270 N. Ten sam silnik jest dostępny pod oznaczeniem C250, gdzie generuje już 204 mechaniczne wierzchowce. C230 to 2.4 V6, które ma tą samą moc co C250. C280 i C300 do 2011 to było 3.0, generujący 231 koni. Od 2012 C300 dostało bezpośredni wtrysk i pojemność 3,5 litra. Tak samo jak C350, tylko z mocą 251 koni.
C350 bez wtrysku bezpośredniego generuje 272 kunie, z tym wtryskiem 292, od 2012 306. I mam nadzieję, że nigdzie się nie pomyliłem. Jak już przebrnęliśmy przez oznaczenia benzyniaków, to przejdźmy do problemów. Nie jest ich za wiele i głównie opierają się na rozrządzie. Czterocylindrowce mamy z dwóch rodzin, M271 i od 2012 1.6, czyli pod postacią C180 to M274. Ludzie chwalą je za to, że są udane i pancerne. Co prawda trapią je problemy z rozrządem, który relatywnie szybko się zużywa. Największy problem jest w tych z początku produkcji. Tak de facto jest to wada dla tych, co na siłę próbują oszczędzać. Wystarczy co jakiś czas, czyli co około 50-60 tysięcy kilometrów sprawdzić, czy łańcuch się nie rozciąga. Warto również przed zakupem sprawdzić jego stan. V6, czyli M272 i M276. Tego pierwszego trapią problemy z kołem zębatym wałka wyrównoważającego, który jest najdroższy w usunięciu. No i problemy z nastawnikami, najdłużej z ich nieszczelnością. Numery silników, do których występowały te wady, macie na screenie. Jeszcze były problemy z klapami w kolektorze dolotowym. Drugi, czyli M276, to 3,5 litrowa jednostka montowana w poliftach. Głównie trapią go problemy z rozrządem. Dokładniej to z napinaczem rozrządu i zaworem sprawdzającym. Jeśli dobrze to przetłumaczyłem. Wrzucę wam PDF-a do opisu. Benzynowce uznawane są za dobrze wykonane. Ludzie chwalą te silniki i raczej nie będą mega problematyczne. Te wady, które wam podałem, tak naprawdę mogą już być usunięte. Jednak warto zwrócić na to uwagę. Teraz pora na ropa. Jest trochę mniejszy rozpierdziel w oznaczeniach. Czterocylindrowe 2.1 było montowane od C180 CDI do C250 CDI. Początkowo wychodził OM646 pod postacią C200 i C220 CDI. Pierwszy generuje 136 kuni, a drugi 170. Najważniejsze jest to, że oba mają jedną turbosprężarkę. Od 2009 zaczęli montować OM651 i C220 dorobił się dwóch turbinek. C250 CDI zadebiutował rok przed nowszą generacją silników. Wyszedł już jako OM651 i miał dwie turbiny. Rok po debiucie nowszej wersji 2.1 pojawił się C180 CDI generujący 120 koni. W V6 można powiedzieć, że macie dwa silniki. Oba to 3.0 OM642. Pierwszy D30LA, a drugi DLS30LA. To teraz zaczynamy. D30 pojawił się na początku pod oznaczeniem C320 CDI. Od początku produkcji do 2009. Również w tym samym roku bez żadnych zmian zmienili go na C350 CDI. Pod tym samym oznaczeniem zwiększyli moc do 231 kuni. Tylko dopisali.
Blue efficiency.
W 2011 ta mocniejsza wersja zmieniła się w C300 CDI, a C350 dostaje DLS 30 generujące 265 mechanicznych wierzchowców. Od 2009 do 2011 były montowane wadliwe wtryski Delphi, które przechodziły akcję serwisową, gdzie również wymieniano je na Delphi, ale już elektromagnetyczne zamiast piezo. Mimo wszystko warto sprawdzić, czy na pewno są zmienione. 3-litrowe jednostki głównie trapi problem z klapami w kolektorze i czasem zdarza się przeciekanie chłodniczki oleju. Największą wadą jednak jest poprzedni właściciel i ogromne przebiegi, które często jak z RFN-u przyjeżdżały, były taśmowo cofane. Razem może to stworzyć niezłą mieszankę wybuchową. Użytkownicy bardzo chwalą te motory, zwłaszcza V6 napędzane ropą. Problematyczne w nich mogą się okazać DPF-y. Oczywiście przebieg to tylko liczby, ale wspominam o tym ze względu na to, że diesle potrafią przejechać grube przebiegi u Niemców. Wykorzystują je do jazdy po autobanie i tak naprawdę silnik może być już wyeksploatowany. Zwłaszcza że potem w Polsce może być już nie najlepiej traktowany. Naprawdę nie bójcie się dużych przebiegów, najważniejsze jest to, jak on był eksploatowany i czy było wszystko wymieniane na czas. Nie samym silnikiem auto jeździ. Przydają się jeszcze na przykład skrzynie biegów. Dostępny jest manual sześciobiegowy, który jak to w takich przypadkach jest bardziej bezpieczną opcją. Wiadomo, że sprzęgła czy dwumasa mogą wymagać wymiany za jakiś czas. Ludzie czasem marudzą na dość oporną pracę drążka zmiany biegów. Najlepiej jakby użytkownicy się wypowiedzieli. No ale jak Mercedes to tylko automat. A mamy dwie skrzynki, pięciostopniowy i o 7 przełożeniach. Ten pierwszy jest wytrzymały i przy odpowiednim serwisie zapewni bezproblemową jazdę przez długi czas. Troszkę bardziej komplikuje się sprawa z 7G Tronikiem. Może ulec awarii sprzęgło hydrokinetyczne, czujnik wewnętrznej prędkości obrotowej i czujnik prędkości obrotowej turbiny, często z powodu zaniedbań wymiany oleju. Możecie jeszcze spotkać wersję z plusem, która jest po prostu szybsza, wygodniejsza i troszeczkę bardziej ekonomiczna. Zawieszenie nie należy do najprostszych, jednak nie jest jakieś super awaryjne. Więcej atencji mechanika może wymagać przednie. Głównie zależy to, po jakich dziurach jeździcie. W204 przyniosło ze sobą nowinkę, czyli Agility Control. Amortyzatory adaptują się, zmieniając na bardziej lub mniej sztywne, aby na przykład bezpieczniej wykonać mocny zakręt. Jest dostępne w każdym Mercedesie W204. W opcji dawali Advanced Agility Control. Daje dodatkowy guzik na konsoli, dzięki któremu możecie sobie przełączyć między komfortowym i sportowym trybem pracy. W połączeniu może już nie z taką innowacją, pod postacią adaptującego się wspomagania. Prowadzi się bardzo dobrze. Najlepiej jakby użytkownicy się wypowiedzieli. Wiecie co użytkownikom Merola zabiera sen z powiek? Blokada kierownicy. Tak brzmi błaho. Jak wysiądzie moduł, tak naprawdę samochód jest unieruchomiony. Nie macie jak ruszać kierownicą, a naprawa wymaga sporego demontażu. Tak wertując forum, najlepiej zamontować emulator. Zdarzają się problemy z elektroniką, której jest naprawdę dużo. Jednak wypada już lepiej od poprzednich Mercedesów. No chyba że ktoś myślał o Mercedesie jako o jachcie i doszło do wodowania. Wtedy kto wie, co może się zdarzyć. W204 przerywa historię płynącą rudym kolorem. Jeśli nie był klepany przez blacharza, lakiernika, tynkarza, piekarza i akrobatę, nakładał szpachlę maszynową na papendekla, to raczej nie powinien rdzewieć. Przejdźmy do sportowej wersji. C63 AMG generuje dużą ilość wierzchowców mechanicznych i adrenaliny. Pod maską pracuje wolnossące 6.2 V8, dające mu rangę europejskiego muscle cara z naprawdę konkretnym bulgotem.
W podstawowej wersji daje 457 koni, Performance 487, 507 tak jak nazwa mówi i Black Series 517. We wszystkich skrzynia to siedmiobiegowa dwusprzęgłówka Speed Shift MCT. Zwykłe AMG ma prędkość ograniczoną do 250 km na godzinę, a do setki rozpędza się w około 4,5 sekundy. Dostępne są w sedanie, kombi i coupé. Jedynie Black Series jest dostępny tylko w nadwoziu coupé. Mógłbym powiedzieć o nich dużo więcej, ale myślę, że dałoby radę zrobić o tym cały film. Mercedes W204 to dopracowany samochód. Oczywiście ma swoje wady, ale w opinii użytkowników jest naprawdę solidnym wozem z dobrymi silnikami. Ma już trochę lat i mogą wychodzić problemy związane ze zużyciem podzespołów i złego serwisu. Warte uwagi są silniki 1.8. Warto kontrolować rozrząd co piątą, szóstą wymianę oleju, przyjmując, że wymieniacie co 10 tysięcy kilometrów. Vki też są dobrym wyborem, jednak już droższe w utrzymaniu. Fani ropy też znajdą motor dla siebie. W Merolku tak naprawdę można najbardziej się przyczepić do poprzednich właścicieli, niejasnej historii i niepewnych przebiegów. Dobra sztuka będzie was wozić do czasu, aż je blokada kierownicy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu, komentowaniu i ocenianiu. Naura!